Wierne braterstwo broni z Niemcami i Austro-Węgrami. 9 lipca 1917 roku w odpowiedzi na wezwanie Józefa Piłsudskiego żołnierze 1. i 3. Brygady Legionów Polskich odmówili złożenia tej specyficznej i haniebnej przysięgi. Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie, gorąco i przepięknie w najnowszym odcinku na naszym kanale. Jestem oczywiście przeszczęśliwy, że jesteście z nami. Zachęcam tych wszystkich, którzy jeszcze tego nie uczynili, do tego, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być z nami w stałej łączności, abyście dołączyli do tego elitarnego już grona kilku tysięcy ludzi, którzy zechcieli zasubskrybować kanał dawnotemu. Pozdrawiam gorąco i serdecznie naszych patronów, dwójkę naszych patronów, którzy wspierają nas w naszych działaniach, za co Wam pięknie dziękujemy. A jeżeli chcecie do nich dołączyć, odsyłam Was na platformę Patronite. Natomiast wszystkich Was bez mała, czy zasubskrybowaliście, czy nie, czy wspieracie, czy nie, zachęcam i zapraszam do naszego dzisiejszego odcinka. A dziś odpowiadamy na jedną z propozycji naszych szanownych widzów, mianowicie w kilku komentarzach pod kilkoma odcinkami pytaliście, prosiliście o to, aby poruszyć temat tak zwanego kryzysu przysięgowego. Bardzo ciekawy element naszej historii najnowszej, historii XX wieku, bowiem mało kto zdaje sobie współcześnie sprawę z tego, że kryzys przysięgowy był między innymi jednym z bardzo wielkich kamieni milowych, moglibyśmy w cudzysłowie tak to powiedzieć, doprowadzających do wybuchu wielkiej lawiny, która to zakończyła się 11 listopada 1918 roku oddaniem Piłsudskiemu władzy przez Radę Regencyjną. Moi drodzy, zaczynamy zatem naszą dzisiejszą opowieść, a musimy ją zacząć od wybuchu I wojny światowej. Wszyscy wiemy, że miało to miejsce w roku 1914, a jeżeli jesteście ciekawi tego, co doprowadziło, jakie wydarzenie spowodowało, że ruszyła właśnie kolejna lawina dyplomatyczno-wojskowa, to w tym momencie macie możliwość kliknięcia w ten odnośnik, który traktuje o słynnym zamachu w Sarajewie, będącym iskrą podpalającą ląd pod tym wielkim wybuchem wojny. Moi drodzy, wybucha pierwsza wojna światowa, no i polscy działacze niepodległościowi zrzeszeni w słynnych, znanych nam w Polsce bardzo dobrze oddziałach strzeleckich ogłosili mobilizację. Chcieli walczyć, bowiem wyczuwali, że może ten konflikt zwiastować jakiekolwiek zmiany. Nikt wtedy, nie łudźcie się, w 1914 roku nie twierdził, że Polska uzyska niepodległość. Było to marzenie praktycznie należące do nieosiągalnych.
Ale polscy militaryści byli przekonani, że opowiadając się po konkretnej ze stron tego konfliktu, mogą wywalczyć coś dla będącego pod zaborami państwa polskiego. I właśnie utworzona w Krakowie kompania kadrowa, słynna kompania kadrowa 6 sierpnia 1914 roku przekracza granicę z tak zwanym Królestwem Polskim. Moi drodzy, no właśnie, liczy kompania na to, że będzie mogła doprowadzić do wybuchu pewnego rodzaju powstania, kolejnego w naszej historii powstania narodowo-wyzwoleńczego. Natomiast, no właśnie, u mieszkańców zaboru rosyjskiego, oczywiście mówię tu o Polakach zamieszkujących zabór rosyjski, no niespecjalnie ta próba wzniecenia kolejnego powstania powiodła się. Mieszkańcy byli dosyć sceptycznie do tego nastawieni. Być może mieli w pamięci klęski takich powstań jak powstanie styczniowe, czy chociażby powstanie listopadowe. Moi drodzy, w październiku 1914 roku na ziemiach zaboru rosyjskiego właśnie powstała słynna Polska Organizacja Wojskowa, w skrócie naturalnie POW. A w wyniku bardzo szeroko zakrojonej akcji dyplomatycznej posłów polskich w Wiedniu, bowiem pamiętajcie, że w parlamencie austro-węgierskim mieliśmy kilku naszych zacnych polskich przedstawicieli, oraz działalności Naczelnego Komitetu Narodowego, władze austriackie wyrażają zgodę na organizację, na utworzenie specyficznej jednostki wojskowej, która w historii zapisze się jako Legiony Polskie. No i wspomnieć oczywiście trzeba o osobie, która tymiż legionami, no częścią powiedzmy sobie tychże legionów, miała dowodzić. Dowództwo pierwszego pułku legionów, przemianowanego później w dosyć krótkim czasie na pierwszą brygadę legionów, słynna pierwsza brygada, obejmuje nie kto inny jak znany nam awanturnik do tej pory, przez niektórych tak był nazywany, bardzo taki specyficzny mężczyzna, który ma bardzo jasne poglądy, socjalista, Józef Piłsudski. Moi drodzy, we wrześniu 1916 roku wobec braku jakiegokolwiek zainteresowania sprawami Polski ze strony państw centralnych, Piłsudski, mówiąc wprost, podaje się do dymisji. I jest to jedna z jego specyficznych cech, bowiem jak prześledzimy biografię Piłsudskiego, zobaczymy, że nawet po odzyskaniu przez nasz kraj niepodległości, kiedy to w dwudziestoleciu międzywojennym mieliśmy rządów bez liku, premierów także mieliśmy bez liku, w pewnych momentach, kiedy Piłsudski już zdawał sobie sprawę z tego, że jest taka polityczna awantura w kraju, że on nic nie zdziała, on ostentacyjnie podawał się do dymisji. On potrafił także ostentacyjnie chociażby wychodzić z najważniejszych spotkań wojskowych czy też politycznych. No ale widział w 1916 roku, że państwa centralne w ogóle nie interesują się tym, żeby sprawę polską w jakikolwiek sposób podnieść. Stąd podaje się do rzeczonej przeze mnie dymisji. Mamy bardzo ciekawy dzień, ciekawą datę, bowiem mowa tutaj o dniu 5 listopada 1916 roku. W wyniku konferencji, która odbywała się w Pszczynie, władze niemieckie i austro-węgierskie wydały specyficzną proklamację z podpisami oczywiście swoich dwóch najważniejszych generalnych gubernatorów, czyli von Besselera i Kuka, zawierającą obietnicę powstania tak zwanego Królestwa Polskiego, pozostającego, co ciekawe, w niesprecyzowanej łączności z obu sprzymierzonymi mocarstwami. Mówiąc wprost, chcieli tym samym przekonać Polaków do jeszcze większej walki po ich stronie, mamiąc Polaków tym, że powstanie coś w rodzaju quasi państwa polskiego, ale w tejże proklamacji nie było dokładnie powiedziane, jak to państwo będzie funkcjonowało, ale było jasno podkreślone, że ma być sprzymierzone zarówno z Niemcami, jak i Austro-Węgrami. Po ogłoszeniu właśnie przez Austro-Węgry i Niemcy tego wspomnianego przeze mnie aktu 5 listopada, Piłsudskiego mianowano szefem Departamentu Wojskowego Tymczasowej Rady Stanu. No, chciano podbudować też polskich żołnierzy tym, że stanowisko tak ważne, dowódcze obejmuje Józef Piłsudski, tak zaangażowany w sprawie Legionów Polskich. No i wspomnieć trzeba o tym, że niemiecki generał-gubernator Hans Hartwig von Beseler rozpoczął wiosną 1917 roku organizowanie tak zwanej Polskiej Siły Zbrojnej. Miała to być armia, która walczyć miała ramię w ramię z wojskami niemieckimi, no oczywiście pod pełną kuratelą wojsk niemieckich, no i w jej skład, czyli w tej w cudzysłowie polskiej armii, w skład miały także wchodzić legiony polskie. Spowodowało to, rzecz jasna, konieczność złożenia przysięgi. Każdy żołnierz składa przysięgę. Składa przysięgę swojemu dowództwu, składa przysięgę przede wszystkim swojej ojczyźnie i zwierzchnikowi tejże ojczyzny. No i w tym wypadku każdy żołnierz walczący w tych polskich jednostkach przy wojsku niemieckim miałby złożyć przysięgę cesarzowi niemieckiemu Wilhelmowi II. Co ciekawe, wcześniejsza przysięga miała też być składana cesarzowi austro-węgierskiemu. Mowa tu rzecz jasna o Franciszku Józefie i o jego następcy. Moi drodzy, tak przedstawiała się owa przysięga. Przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu, że ojczyźnie mojej, polskiemu królestwu i memu przyszłemu królowi na lądzie i wodzie i na każdem miejscu wiernie i uczciwie służyć będę, że w wojnie obecnej dotrzymam wiernie braterstwa broni wojskom Niemiec i Austro-Węgier, oraz państw z nimi sprzymierzonych, że będę przełożonych swych i dowódców słuchał, dawane mi rozkazy i przepisy wykonywał i w ogóle tak się zachowywał, abym mógł żyć i umierać jako mężny i prawy żołnierz polski. Tak mi, Panie Boże, dopomóż. No zwróćcie uwagę, że w tekście tej przysięgi było bardzo jasno zarysowane to, że przysięga jest składana oczywiście Królestwu Polskiemu i memu królowi. No właśnie, oczywiście mowa tu była albo o cesarzu austro-węgierskim, albo o cesarzu niemieckim. Wiosną 1917 roku Rosja zgadza się na, powiedzmy sobie w skrócie, polską niepodległość, co oznacza generalnie i szerzej poparcie sprawy polskiej przez tak zwaną blok państw przeciwnych państwom centralnym, czyli Entente. W kwietniu tego roku, czyli 1917, do Wielkiej Wojny dołączają Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, co tak naprawdę, wedle historyków zajmujących się tym okresem w naszych dziejach, przyczyniło się i przesądziło w zasadzie co do klęski państw centralnych. Moi drodzy, Piłsudski widzi, że zmienia się sytuacja polityczna, że już nie za bardzo jest mu po drodze z państwami centralnymi, czyli z Niemcami, Austro-Węgrami, no bo szala zwycięstwa przechyla się na stronę Ententy. No, zwłaszcza po tym, kiedy Stany Zjednoczone weszły do boju. No i w tejże zmienionej sytuacji politycznej dostrzega, że Niemcy nie będą mogły wygrać wojny, że nie ma na to żadnych szans. Zaczyna zwracać swój wzrok w stronę przeciwników państw centralnych, rezygnuje z członkostwa w tymczasowej Radzie Stanu i w lipcu roku 1917 prowokuje tak zwany kryzys przysięgowy. Moi drodzy, na czym on polegał? Ano w skrócie na tym, że zleca Piłsudski legionistom, by nie składali przeczytanej przeze mnie przed chwilą przysięgi. Większość żołnierzy pierwszej i trzeciej brygady demonstracyjnie uchyla się od złożenia tejże przysięgi i ma to miejsce 9 lipca 1917 roku. Aczkolwiek wspomnieć w tym momencie trzeba o tym, że przysięgę złożyła tylko część żołnierzy drugiej Brygady Legionów Polskich. Od samego początku ci żołnierze byli dosyć słabo związani z samym Józefem Piłsudskim, a warto dodać, że dowódcą tejże drugiej brygady był generał Józef Haller, późniejszy twórca słynnej Błękitnej Armii. Żołnierze ci zasilili tak zwany Polnische Wehrmacht, czyli mówię tutaj o tych polskich siłach zbrojnych tworzonych przy armii niemieckiej. No i jeszcze bardzo często możemy w literaturze spotkać inne określenie tych oddziałów, bowiem one są przez historyków nazywane Polskim Korpusem Posiłkowym. Oczywiście był to korpus pod stuprocentowym dowództwem niemieckim i był to korpus rekrutowany z poboru.
Moi drodzy, 2 lipca roku 1917 w warszawskim hotelu Brühla Piłsudski tak oto mówił do legionistów. Wszystkie nasze i niemieckie interesy układają się przeciw sobie. W interesie Niemców leży przede wszystkim pobicie aliantów, naszym, by alianci pobili Niemców. Niemcy ogłosili jakąś niepodległość, by zjednać sobie naród polski. Chcą, by dał żołnierza do armii dowodzonej przez pana Besselera. No właśnie, moi drodzy, wspomnieć jeszcze trzeba o innym fragmencie tego jakże ważnego przemówienia Piłsudskiego do legionistów, w którym to zamykają się bardzo ważne tezy dla jego późniejszej polityki. Dawno już wydałem rozkaz POW, by nie robili rekrutacji do legionów i teraz do tego wojska, a tylko do tajnej organizacji. Niemcy będą chcieli kosztem naszych robić jakieś umowy z Rosją. Im prędzej przegrają wojnę, tym lepiej. Właściwie Niemcy tę wojnę już przegrały. No właśnie, Niemcy, moi drodzy, w tamtym okresie uznają tak zwany kryzys przysięgowy za przejaw buntu, jaskrawego buntu i legiony błyskawicznie zostają rozwiązane. Szeregowych i podoficerów służących w legionach, którzy odmówili oczywiście złożenia przysięgi, internowano w obozie w Szczypiornie pod Kaliszem, natomiast oficerów w obozie w Beniaminowie pod Zegrzem. Moi drodzy, no właśnie z tym Szczypiornem kojarzy się nam bardzo mocno pewna specyficzna sportowa nazwa, mianowicie szczypiorniak. My jesteśmy jedynym państwem na świecie, w którym to na piłkę ręczną mówi się, że jest to szczypiorniak. Ano ma to swoje historyczne konotacje, bowiem osadzeni, internowani w Szczypiornie właśnie żołnierze legioniści grali w piłkę ręczną. Stąd też bardzo popularna nazwa szczypiorniaka, zwłaszcza w dwudziestoleciu międzywojennym, była określeniem tej dyscypliny sportowej. Józef Piłsudski w nocy z 21 na 22 lipca zostaje aresztowany jako czołowa postać tego kryzysu przysięgowego. Zostaje przewieziony przez Gdańsk w głąb Niemiec. Przebywa w kilku więzieniach, aż w końcu trafia do słynnej twierdzy w Magdeburgu. Po kilku miesiącach do Piłsudskiego dołącza jego szef sztabu, czyli późniejszy generał Kazimierz Sosnkowski. W proteście wobec internowania polskich żołnierzy sprawująca władzę na terenie Królestwa Polskiego tymczasowa Rada Stanu dokonuje samorozwiązania. Przestaje istnieć, no bo widzi, że sytuacja jest beznadziejna. Natomiast jej kompetencje przejmuje słynna i znana nam, mam nadzieję, z historii Rada Regencyjna.
Coraz większe niepowodzenia na froncie i nastroje rewolucyjne na terenie ich kraju zmusiły Niemcy do tego, aby rozważyli kwestię uwolnienia komendanta, czyli uwolnienia Józefa Piłsudskiego. I w tym celu wysyła się do Piłsudskiego niemieckiego hrabiego Kesslera, który próbuje wydobyć od Józefa Piłsudskiego oświadczenie, że ten, kiedy wyjdzie na wolność, nie uczyni niczego, co by było wbrew Niemcom. No, o Harrym Kesslerze trzeba słów kilka powiedzieć, ponieważ no właśnie on był tym specjalnym emisariuszem niemieckim, którego głównym zadaniem było przekonanie Piłsudskiego do wydania tego bardzo specyficznego, przyznacie sami, oświadczenia. Natomiast po odzyskaniu przez Polskę niepodległości 21 listopada 1918 roku to właśnie Harry Kessler został pierwszym akredytowanym dyplomatą zagranicznym w Warszawie. Właśnie on był, możemy w skrócie powiedzieć, pierwszym ambasadorem w Polsce, która dopiero co odzyskała niepodległość. Piłsudczycy są uwięzieni. Do Piłsudskiego przyjeżdża cały czas agitator, który próbuje go przekonać. Piłsudski kategorycznie odrzuca ofertę Niemiec. Kiedy jednak w tamtym państwie 3 listopada 1918 roku wybucha słynna rewolucja listopadowa, w twierdzy w Magdeburgu zjawia się dwóch oficerów niemieckich ubranych po cywilnemu. No i zabierają Piłsudskiego, zabierają Sosnkowskiego, wsadzają ich do pociągu i przewożą do Berlina. Następnie z tegoż Berlina Piłsudski i Sosnkowski są wsadzeni do kolejnego pociągu. Tym razem tory tego pociągu kierują się na Warszawę. I tym samym Józef Piłsudski do Warszawy dociera 10 listopada 1918 roku. Zostaje mu w niedługim czasie przekazana pełnia władzy, bowiem zostaje mu przekazana władza cywilna, władza wojskowa. 11 listopada 1918 roku umownie polskie państwo odzyskuje niepodległość. Ale jak wszyscy dobrze wiemy, ten proces odzyskiwania niepodległości jeszcze trwał kilka najbliższych lat. Natomiast tak oto, w taki sposób przedstawia się historia kryzysu przysięgowego, który był bohaterem dzisiejszego odcinka i w tym momencie i w tym miejscu bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście z nami, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że kwestia kryzysu przysięgowego została przeze mnie wyjaśniona w sposób jasny i klarowny. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze, na Wasze kolejne propozycje i zwracam się do tych, którzy składali już propozycje w komentarzach. Wypatrujcie kolejnych odcinków. Wasze propozycje będą z pewnością na naszej antenie. Wszystkich zachęcam do subskrypcji i do tego, byście wypatrywali kolejnego premierowego odcinka z cyklu Dawno temu.